Dzień dobry, szanowni państwo. Ja się przyłączam do tego apelu, żeby zachęcać wszystkich naszych znajomych, nasze rodziny do tego, żeby 9 czerwca iść na wybory i żeby wybrać dobrze i żeby wybrać mądrze, bo my jako Lewica do tych wyborów idziemy z jasnym, czytelnym, klarownym programem. Nie zapominamy o naszych głównych postulatach, bo też te sprawy, które są dla nas bolączką u nas w kraju, można rozwiązywać na poziomie unijnym. Idziemy do wyborów z jasnym postulatem uruchomienia Europejskiego Funduszu Mieszkaniowego. Wiemy, jaki to jest dotkliwy problem w Polsce. Wiemy, jak wiele młodych osób nie jest w stanie pozwolić sobie na mieszkanie, nie jest w stanie zacząć się usamodzielniać. Możemy wykorzystać do tego środki europejskie, środki unijne. Tych kwestii jest oczywiście więcej. Ja, tak jak do tej pory, na pewno będę dużo mówiła i będę chciała się zajmować kwestiami transportowymi, bo naprawdę najwyższa pora na rozpoczęcie dużych inwestycji, dobrych inwestycji rozwojowych, prokolejowych. Potrzebujemy dobrych połączeń transportowych, także takich transportowych na poziomie europejskim, po to, żeby łatwo, szybko móc przemieszczać się na poziomie całego kontynentu i jesteśmy w stanie to zrobić, jesteśmy w stanie to, mówiąc kolokwialnie, dowieść, ale to są także kwestie związane z naszym bezpieczeństwem tutaj na miejscu, bo nasz program, program Lewicy na te wybory to także mocny program obronnościowy, obrony cywilnej, tego, żebyśmy mogli także w naszych małych ojczyznach, w naszych miejscowościach, miastach powiatowych czuć się bezpiecznie i na to też powinniśmy wykorzystywać środki europejskie i to jest też temat, którym będziemy chcieli się zająć w Brukseli. Jeszcze raz zachęcam wszystkich do głosowania na Lewicę, do pójścia na wybory 9 czerwca i oddania głosu na swoich przedstawicieli, bo to naprawdę ważne. Dziękuję.